Witam w kolejnym filmiku. Dotarłam do zoo i nawet jeszcze mam 11% baterii i 2 minuty nagrywania, także mogę nagrać taki mini filmik dla Kasi Konrad, której to obiecałam jeszcze kontynuację tematu pomarańczowego, kwiatowo-pomarańczowego. Wspominałam o L'Occitane, wspominałam o Lushach i nie tylko. Teraz chciałabym zawrzeć kolejne marki, kolejne zapachy, gdzie pomarańczowości można doświadczyć. Na pewno taka pomarańczowość lekko tlącą się herbatą nawet bym powiedziała. Pomarańcza taka, bym powiedziała, bardzo wieczorowa, silna, trochę słodkawa, nie zasłodzona. To jest zapach, który mam w tym momencie w użyciu. Jest to butikowe Neroli z Guerlain. Nie wiem, czy będzie widać. Dokładnie to się nazywa Guerlain Neroli Out Tre No, Art, Out, Boże. Chyba będzie Outre Noir, bo to będzie chyba cała nazwa po francusku. Także ten zapach. Pomarańcze trochę na słodkawo w Dual Maka, który już wspominałam. I dwie pomarańcze w marce Trudon. Takie bardziej na słodko w Elae. I bodajże w Medie są tak bardziej goryczkowo. Natomiast kwiat pomarańczy, takie trzy kwiaty pomarańczy, które ja bym wskazała jako ciekawe do poznania. Bardziej taki botaniczny, ogródkowy, czyli Unikat Yardley. Taki migotliwy, optymistyczny, lekko miodowy, ponoć z woskiem, zapach Orange Blossom Lusha. I na przykład pomarańczy na sposób taki bardziej orientalny, silny, taki właśnie też przyprawowy, intensywny, Unikat L'Artisan Seville. Także takie trzy propozycje. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego filmiku.